Połowa stycznia to czas, kiedy Zarząd Portu Morskiego dysponuje już danymi, które pozwalają podsumować działalność spółki za ubiegły rok. Wprawdzie nie podsumowano jeszcze ilości przeładowanych ryb, ale i bez tych danych, patrząc na liczby, sytuacja w kołobrzeskim porcie jest dobra i stabilna.
173 tysiące ton przeładowanej masy towarów różnego rodzaju. Jest to wzrost prawie 23% do tego, co było w roku ubiegłym. Dominującą grupą oczywiście były kłody drewniane, pelet i kruszywo. <clears throat> Są to ładunki, które są obsługiwane w porcie przez cały rok.
Warto dodać, że ponad 11% stanowiły ładunki typu agro. Te obsługiwano w pierwszym półroczu ze względu na przeznaczenie towarów. Do portu mogą wpływać statki handlowe o długości 100 metrów, mogące załadować około 3000 ton towaru. Ale port kołobrzeski to nie tylko przeładunki. Jako miejscowość turystyczna Kołobrzeg prężnie wykorzystuje działalność tzw. Białej Floty. Tutaj odnotowano wzrost pasażerów na statkach żeglugi redowej o 34% w porównaniu do roku ubiegłego.
Czyli w ubiegłym roku ponad 279 tysięcy osób skorzystało z tej funkcji rekreacyjnej. <clears throat> To świadczy o tym, że sezon był bardzo dobry. Bardzo ciekawym zjawiskiem, które zaobserwowaliśmy, miało miejsce w ubiegłym roku, a mianowicie w miesiącu lipcu, we wrześniu, w październiku i w listopadzie przywieźliśmy więcej pasażerów, więcej osób skorzystało <clears throat> z tej żeglugi redowej niż w roku 2019.
To zjawisko prawdopodobnie spowodowane było pandemią i mniejszą liczbą wyjazdów zagranicznych. Dobry wynik zanotował także port jachtowy.
W ubiegłym roku odwiedziło nas 866 jachtów. Było to więcej o prawie 30 jachtów niż w roku 2020. <clears throat> Czym to może być spowodowane, że jeszcze nie wróciliśmy do tych statystyk sprzed pandemii, bo rokrocznie odwiedzało nas prawie 1300 jachtów. Najprawdopodobniej jeszcze te obostrzenia związane z pandemią <clears throat> mogły spowodować, że ten ruch jest jeszcze mniejszy. Większość żeglarzy to są żeglarze z Polski. Oczywiście Niemcy też tutaj nas, sąsiedzi nas odwiedzają, natomiast nie mamy tutaj tych gości praktycznie z całego świata, którzy wcześniej gdzieś przypływali.
Jeżeli chodzi o port rybacki, to szacunkowo wyładowano w nim około 31 tysięcy ton ryb.